Witam was bardzo serdecznie, moi byczki malinowe, w kolejnym odcinku z Casehuga, gdzie dzisiaj lecimy na grubo. Ostatnio bitwy totalnie nam nie siadły, więc dzisiaj do pomocy wziąłem sobie sojusznika.
Siemano, siemano, dzisiaj mamy do rozwalenia trochę oponentów.
Mamy tutaj dzisiaj Starmiego, więc Starmi, ile ty masz salda?
Ja mam 14 tysięcy.
Dobra, no to idealnie dzisiaj będą grube bitwy, ale zanim te grube bitwy się rozpoczną, to oczywiście klasycznie wspomnę tutaj o konkursach. Za wpłatę z kodem adiksoon, gdzie cały czas do zgarnięcia macie 5 skinków, jeszcze tutaj nic nie zeszło, wszystko jest tutaj dostępne.
Kurde, jaka kosa.
No jest kurde konkretna tutaj koseczka do zgarnięcia, ale dodatkowo również w tym odcinku do zgarnięcia macie takiego skina, że wziąć udział na niego należy zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę, skomentować ten odcinek, a jeśli mnie lubicie, chcecie mnie wesprzeć, to możecie w tym miejscu pisać mój kod adiksoon przez 2, gdzie dostajecie dwie darmowe skrzyneczki oraz 10% więcej do depozytu przy wpłacie. Pamiętajcie również, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. No to co, lecimy, może zacznijmy tutaj gościnnie i założyć pierwszą bitwę Starmi.
Dobra, ja poproszę oczywiście tryporą, tak to by inaczej.
Boro, ale jakie skrzynie.
Najdroższe, dawaj cenę od najwyższych, trochę budżetu mamy. No to dawaj tego Jokera pierwszego, ten Joker. Może raz. Górę możesz wsadzić tak na rozróżnienie, jedną. Teraz cały ten górny rząd.
No.
Właśnie. 2000, taki budżet mamy na...
Nie wiem, no to tak z 4 koła możemy pierdyknąć, nie?
Dobra, to już jedź troszkę niżej. Dawaj tego piglota.
Iglocik.
I jeszcze raz. Dobra. Będzie tak, na rozgrzewkę, nie?
Starmi w ogóle jest u mnie, nie nagrywamy na Discordzie, więc to jest dosyć też ciekawe. Bitwy można powiedzieć na żywo, jak tutaj będzie źle, to wyjaśnimy sprawę również na żywo.
Tak. <laughs> Będziemy mogli od razu wyjaśnić.
Czekaj.
2 na 2.
Zespół 2 na 2.
Tak.
4 graczy, pyk.
I tyle. Tak jest.
Zapraszam, zapraszam.
Lecimy.
Zobaczymy, co tu ta pierwsza bitwa. No Borrow, te skrzyneczki ogólnie ostatnio testowałem na trybie Borrow, te drogie są mega dobrze opłacalne, nie? Te tańsze niekoniecznie, ale tutaj te droższe, to powiem ci, że na tym trybie Borrow fajnie działają. Co?
Ja nie mogę dołączyć, mam 30 tysięcy.
Czekaj, a ustawiłem Borrow? Albo musisz Borrow ustawić sobie tam na dole, bo ty, żeby dołączyć, musisz sobie Borrow do bitwy ustawić.
Dałeś borą.
Czekajcie widzowie, bo Starmi próbuje na telefonie.
A jest.
O dobra, ustaw.
Dobra, jest.
Dobra, pyk, pyk.
Lecimy, lecimy z nimi. Pierwsza bitewka, no tak na przetarcie, nie?
I pierwsza bitwa, no najdroższa skrzynia i chyba najgorsze gówno nam wyleciało i im w sumie też. Rakosa, dobrze.
700 zł skrzynka kosztuje.
Kurde, dostali Robi. Ale prowadzenie cały czas jest. Lipa, jak na razie lipa.
O ja pierdzielę.
Potrzebujemy tutaj, potrzebujemy korony.
O.
Tu musi jakaś korona wypaść, bo inaczej tu będzie ciężar.
Dwie skrzynki jeszcze ostatnie mogę.
No jeszcze świnki, może świnki tutaj. Tragedia, ty, tragedia, co tu leci dla nas teraz.
To ja pierdzielę.
Ja pierdzielę. Jest, są tutaj te korony? Są korony. Może korona na koniec?
Są. Ja pierdzielę.
No to widzę, dzisiaj bitwy tutaj grubo się zapowiadają.
Ciulowe skrzynki dobrałem.
Dobra, to teraz ja tutaj montuję i trzeba tutaj już zdecydowanie coś na odkutkę zrobić, bo niestety początek tragiczny, tragiczny. Ja tego typa lubię, tutaj tego typa lubię i tak z 10 tutaj zmontujemy. No teraz powiem tak, no jak to przepierdzielimy, to już nie będzie za ciekawie.
Zacznie robić problem.
Zacznie się robić problem, więc zapraszam, dodaję tu już boty i czekamy na Starmiego.
Kupuję.
Tutaj tego też koronki chyba lecą.
Korona to w ogóle spoko opcja jest, nie?
O!
Leci koron.
Jak już poleci korona, to już wiesz, że będzie grubo, nie?
No.
To już możesz się cieszyć raczej.
Jaki jest max win?
Tu jest karambit chyba z tego... Nie, AWP Dragon Lore, okej.
Dragon Lore. O kurde.
Ale nie, tu koronek nie ma, tu koronek nie ma, tu po prostu to jak ma wydropić, to wydropi z tego co widzę. Żadna o kurwa, no i masz.
No i patrz, ja pierd...
No nie, no proszę, no proszę.
Jeszcze ja...
Bo jak to już przegramy, to już kurczę chłopie jest koniec raczej nasz. Dobra, ładne dwa skiny.
Nadrabia, jeszcze.
Nadrabiamy, może bez tej AWP Dragon Lore. Ale nie, dobrze by było, jakby ta WP jeszcze na sam koniec nam wyleciała. No proszę.
Nie, nie będzie. Nie, dobra.
Starmi, proszę, proszę, proszę.
Ty, jeszcze 5000 w plecy.
Kurde, no nie, no co jest?
Lipa. Jest problem, jest problem.
3300.
A weź sobie wymień za diamenty. Za dwa.
Ale co, będzie dużo, dużo z tego?
Czekasz. No z tego możesz.
A to dobra, ale ty ile masz?
Ja mam adiksoon już 7000.
7000 jeszcze masz?
Tak, no.
O kurczę, pieczone, to czekaj, to może byśmy zrobili tak free case'y tutaj mam chyba do otworzenia. Otworzę sobie tutaj na szybkości te dwa. Tego zawsze coś dodatkowo wypada.
Otwórz, otwórz. No i z tych 2 milionów to miał nie mało.
No z 2 milionów chyba też fajna nagroda będzie.
Tylko czy to musi na stronie głównej. To jest marketplace.
Dołącz. Skiny, zobaczmy na początku skiny.
No i paku masz
Jest kosa tutaj.
za dwie ba.
Ryzykujemy i idziemy na skrzynkę najdroższą.
O, słuchaj, ja bym poszedł na skrzynkę, żeby tutaj widzowi content dał.
Ta, najdroższa skrzynia, ale kurde, najdroższa skrzynia to widzę tutaj jest...
Dawaj, no. Porki.
To trzy, a kolejna musielibyśmy dwa porki. No to nie, to ja już wolę skina brać chyba, szczerze powiedziawszy.
No to lipa, to lepiej skina, no.
Dobra.
Tak.
Ale najgorsze jest to, że na tego nas nie stać jeszcze i też rękawiczki.
A saldo? A saldo?
Ja pierdzielę, a saldo? Ja cię chwycam, no to...
To musisz razy chyba.
No to tragedia, ty kurwa, tak szczerze powiedziawszy. Jesteśmy postawieni bardzo... No dobra, no to montujemy kolejną bitwę.
To dawaj Alina.
Alin i po prostu od tego będzie zależeć, czy dalej się bawimy, czy nie, no.
Teraz już wejdzie na pewno, nie?
Dobra, a teraz to już ty.
Dawaj może te za 10 tysięcy co? Czy więcej skrzyni.
Za 10 koła?
No, takie nasze. No to jak odda, to odda, nie? Sytuacja. Tylko że musi.
Dobra. A klasyczny?
Tak, tak.
Ja pierdolę, Starmi, jak to przegramy,
Nie, ja czuję tą bitwę i przede wszystkim czuję tutaj, wiesz co? Royala. To
to dawaj.
jak poleci Wildfire za 7 koła.
No to dawaj, no dawaj, dawaj, ja pierdolę, no to żeś wyczuł.
No to wyczułem. <laughs> Ja pierdzielę, nie? No jest lipa. Jest lipa.
I jeszcze najdroższy chyba skin.
Nie ma za 7 skrzyni.
Korony, dwie korony, dwie korony dla nas, proszę.
Musi.
I chuj. Starmi.
Ale lipa. No to podałem bitwę. Chyba.
Czekaj, no jeszcze z tymi diamentami coś wykminię. Może tutaj z tych diamentów po prostu wezmę sobie te dwie skrzynki i liczymy na to, że faktycznie coś z tych skrzynek nam wypadnie fajnego.
No.
Bo ta skrzynka Pochli to chyba 500 zł kosztuje.
Ta, ona nie jest tania.
Więc weźmy sobie, zobaczmy. Może kosa jakaś, proszę. Tak na odkutkę. Dobrze, rękawice!
Uuu!
Nie, nie przeleci.
Nie, lepiej jakby doleciało.
Ale dobra, i tak dobry skinek. Jeszcze jedna tutaj. Nie można?
Nie ma. Kurde, 100 tysięcy brakuje.
Ja pierdzielę, co to jest za pechowy odcinek? A saldo? Też bańkę brakuje.
Za pół miliona. Ale może chociaż.
Dobra, to Tigera, ta jest Tigera, też kosa potrafi jakaś dobra wypaść.
Właśnie. I tu. Patrz!
Uuu, Sigma.
Ja już myślałem, że to będzie ten Royal, ale tak nie.
Kibili. Dobra, powiem ci tak, ty masz jeszcze troszeczkę tam pieniędzy, nie?
Tak, ma.
To ci powiem, że ja zmontuję sobie bitwę 4 na 4 i albo ją wygram, albo ja przegram. Jak przegram, no to już dzisiaj nic nie robimy. Ryzykuję po prostu.
Ale w sensie na 4 graczy.
A, na 4 graczy. W sensie jak chcesz, to może to nie to, chociaż szkoda, żebyś wbił, bo jak przegrasz, to wtedy ty będziesz miał mniej.
To ja dobiłem, ja ci nie miałem. A, no w sumie.
Ja sobie tutaj zmontuję. Jakieś za 200 tutaj dodam, nie? Dwie stówy, dobra. Idealnie styka, plan B. I to dokładnie plan B. To jest kurwa plan B na ten odcinek. Jak już ten plan B nie wyjdzie, no to jest po odcinku. Pyk, pyk, pyk.
Bota trolla ci dało.
Ty stary, my w ogóle nic w tych bitwach nie trafialiśmy.
No.
Może teraz coś tutaj faktycznie fart będzie tutaj po mojej stronie. Ładnie, M4.
Uuu, to już drogie.
No, dawaj, dawaj, dawaj jeszcze.
Ty to wygrasz coś.
Więcej, oj, no i dostał. I co jeszcze?
Ale nie, ja słyszę.
Ty obyś miał rację, no nie wiem, teraz ten troll troszeczkę do przodu.
O kurde, no teraz to może być problem.
Znowu, ja cię, no dawaj, dawaj, coś dawaj na sam Jeszcze dostał koronę, nie no, to jest jakieś pasmo niepowodzeń.
<laughs> Jeszcze Royala.
No.
Aż no dwa.
No i po challenge'u. No i po challenge'u niestety. Brakuje mi też tu mało do levela, ale nie dobiliśmy go nawet 3%. Żegnamy się widzowie z wami, jak widzicie, pasmo totalnych niepowodzeń w tym odcinku. No nic, totalnie
Trzymajcie się, wariaty, dzięki. Następnym razem pyknie.
nie ma problemu. Dziękuję również widzowie, że oglądaliście. Pamiętajcie, nie zawsze się wygrywa, ten odcinek jest dokładnie tego przykładem. Nara. Jeśli interesuje Cię szybka i bezpieczna wymiana i kupno skinów, zapraszam Cię na Pirate Swap. Z kodem ADIKSOON dostajecie 35% bonusu do wpłaty.